Jest sobie taki film, którego reżyserem jest Frank Oz, najbardziej znany ze współpracy z George'em Lucasem przy serii Gwiezdne Wojny, w której to podkładał głos nikomu innemu jak staremu mistrzowi Yodzie. Poza aktorstwem Oz parał się i lalkarstwem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku dołączył do zespołu Jima Hensona i wcielał w ruch takie postacie jak Miss Piggy czy Cookie Monster w programach telewizyjnych Muppety oraz Ulica Sezamkowa. Liczący sobie dzisiaj chwalebne osiemdziesiąt lat Oz wcielił się w starego mistrza Jedi po raz pierwszy w Imperium kontratakuje z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. A przygoda ta trwała prawie że do dzisiaj. Yodę mówiącego jego głosem mogliśmy usłyszeć w najnowszej trylogii Star Wars czy w serialu Star Wars Rebelianci z dwa tysiące czternastego roku. Oz pojawił się i w filmach animowanych W głowie się nie mieści oraz Potwory i spółka, a także w ich sequelach. A żeby tego było mało, ten współczesny człowiek renesansu postanowił zostać i reżyserem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku filmem fantasy Ciemny Kryształ, który wyreżyserował wraz z wspomnianym tu już Jimem Hensonem, twórcą Muppet Show i Ulicy Sezamkowej, a przy tym jakże cenionym animatorem marionetek.
Mana mana. Mana mana.
I już Ciemny Kryształ przykuwał uwagę zaawansowanymi technikami lalkarskimi oraz niezwykle plastycznym światem przedstawionym. A wszystko to składało się na niepowtarzalny styl tej produkcji. Jednak to dopiero Krwiożercza roślina z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, emitowana swego czasu w Polsce pod tytułem Sklepik z horrorami, okazała się jego pierwszym w pełni solowym filmowym dziełem reżyserskim. Krwiożercza roślina, czyli w oryginale The Little Shop of Horrors, okazała się też filmem zupełnie postrzelonym, przesadnym i jakże żywiołowym, prezentując połączenie chwytliwego musicalu, czarnej komedii i kiczowatego horroru, tworząc przy tym jedną z ciekawszych mieszanek reprezentujących dobre kino klasy B lat osiemdziesiątych. A przy tym nie był to wcale, jak na tak ryzykowny projekt i gatunki, w których był osadzony, film tani. O nie, Krwiożercza roślina bowiem kosztowała w ówczesnym czasie dwadzieścia pięć milionów dolarów.
That's right, boy!
Ale po kolei. Frank Oz oparł swój komediowo-horrorowy musical na off-broadwayowskim musicalu Howarda Ashmana i Alana Menkela z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Ten z kolei był adaptacją czarno-białego horroru z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku o tytule Sklepik z horrorami, w którym to w jednej z epizodycznych ról pojawił się wówczas dwudziestokilkuletni Jack Nicholson. Krwiożercza roślina przedstawia nam postać Seymoura Krelborna, młodego, niezdarnego pracownika kwiaciarni, do którego pewnego dnia życie się pięknie i szeroko uśmiecha. Otóż Seymour zakupuje u zaprzyjaźnionego sklepikarza niepozorną roślinkę, która okazuje się okazem niespotykanym. Roślinka ta, nazwana przez naszego kwiaciarza na cześć współpracownicy, do której ma słabość, Audrey dwa, w oryginale z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku była to Audrey Junior. Ma mięsożerne skłonności. Krótko mówiąc, wzrasta wyłącznie wtedy, gdy karmiona jest ludzką krwią lub ludzkim mięsem.
Feed me. Does it have to be human? Feed me. Does it have to be mine?
Nic innego nie trafia w jej gusta. Tak więc biedny Seymour, aby nikogo nie zawieść, karmi roślinę swoją krwią. Ta jednak roślina ciągle rośnie i w końcu krew Seymoura przestaje jej wystarczać. Pora na coś większego. Ale przecież nieporadny Seymour nie jest mordercą. Tak wszak sądzi. Co tu więc począć? Na ratunek w krwiożerczej roślinie przyjdą szybko scenariuszowe koleje losu, a w nich wiatr, przynajmniej do czasu, jak to w żywocie ludzkim bywa, Seymourowi będzie sprzyjać.
What? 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 Shh! Stop!
Krwiożercza roślina, w której kicz wylewa się z każdej sceny, oferuje doskonałą ścieżkę dźwiękową. Kolejne utwory wpadają momentalnie w ucho, nadają dynamiki całej historii, ale i potrafią rozśmieszyć, a ich wariacki, komediowo-mroczny klimat zbliżony jest do musicalowej perły świadomego kiczu Rocky Horror Picture Show. I w jednym, i w drugim też nie brakuje przenikającego to tu, to tam komentarza społecznego. W filmie Jima Shermana jest to głównie wyzwolenie seksualne i odrzucenie konserwatywnych norm, a przy tym komentarz do amerykańskiego krajobrazu społecznego i politycznego lat siedemdziesiątych. W filmie Franka Oza zaś pojawia się głównie krytyka kapitalizmu czy nierówność klasowa, głównie wyzwania, jakie stoją w życiu codziennym przed osobami z niższych klas społeczno-ekonomicznych. Warto też zwrócić uwagę na szczególnie dwa występy epizodyczne w Krwiożerczej roślinie. Oto bowiem w filmie Oza w roli rock'n'rollowego dentysty sadysty pojawia się okrutnie przesadzony Steve Martin. Natomiast w roli jednego z jego pacjentów, masochistycznego fana dentystycznych wizyt, wciela się sam Bill Murray. To właśnie w tej roli w niskobudżetowym oryginale Rogera Cormana mogliśmy obserwować Jacka Nicholsona. Krwiożercza roślina to mały, choć już lekko przykurzony musicalowy klasyk, wciąż jednak urzekający swoją żywotnością, żywiołowością oraz samoświadomością. Ścieżka dźwiękowa Alana Menkena z tekstami Howarda Ashmana zapada w pamięć, pobudza i poprawia humor, sprawiając, że do głupkowatej, krwiożerczej rośliny chce się wracać. Jednak to, co zdaje się robić w solowym debiucie Franka Oza największe wrażenie, to efekty praktyczne. Żądna krwi i trupów Audrey dwa im bardziej rośnie, tym bardziej imponuje. Jest groźna, jest kapryśnie zabawna, jest i piekielnie charyzmatyczna. A to dzięki wyśmienitej pracy dubbingowej Lewiego Stubbsa, który sprawia, że Audrey dwa jest tak ambiwalentna, mroczna, ale i równocześnie sympatyczna, kusicielska, ale i łagodna, diaboliczna, ale i niewinnie się drocząca, kobieca i męska.
I was walking in the wholesale flower district that day.
Przemyślane i innowacyjne jak na tamte czasy efekty specjalne odgrywają kluczową rolę w odbiorze filmu Oza. Ożywiają tę krwiożerczą i jakże sympatyczną jednocześnie roślinkę. Jej fizyczny rozwój jest tu nierozerwalnie połączony z żądzami i skrywanymi pragnieniami Seymoura, a także i powolnym upadkiem tego bohatera. Audrey dwa jest w swoich ruchach zaskakująco żywa, realna, ekspresyjna. Taki efekt pozwoliło uzyskać sprytne połączenie lalkarstwa z technikami animatronicznymi, które były na tyle precyzyjne, że za ich pomocą Audrey dwa mogła wyrażać szeroką gamę emocji, od rozbawienia i zaskoczenia po groźbę, poirytowanie czy złość. Roślinę filmowano przy mniejszej liczbie klatek, dwanaście szesnaście na sekundę, a następnie przyspieszono ją w postprodukcji, dzięki czemu ruchy Audrey wydają się tak płynne, naturalne, nie skaczą, nie sprawiają wrażenia nieprzystających do reszty otoczenia. Warto też zwrócić uwagę na dwie wersje krwiożerczej rośliny, których finał diametralnie się od siebie różni. W wersji reżyserskiej Seymour i jego koleżanka z pracy, a potem i ukochana, Audrey, giną pożarci przez tytułową antagonistkę. A rośliny, sprzedawane teraz na masową skalę, zdobywają czy też pożerają cały świat. A wszystko to zaprezentowane jest w radosnej konwencji Monster Movies, na których czele stoją japońskie obrazy o Godzilli czy pierwsze amerykańskie filmy o King Kongu, począwszy od tego z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Wersja kinowa z kolei jest o wiele bardziej pozytywna, mniej wariacka. Bohaterowie pokonują w niej krwiożerczą roślinę, biorą ślub i wszyscy, no prawie wszyscy żyją długo i szczęśliwie. Krwiożercza roślina to więc mały, zabawny film dla miłośników kiczowatych musicali, pastiszu, mrocznych motywów, kampowego humoru, generalnie dobrego kina klasy B. Świetnie pomyślany, zagrany i wykonany film z imponującym projektem krwiożerczej rośliny, żywymi kolorami oraz przesadną, odrobinę surrealistyczną scenografią. To też jedno z tych dzieł, w którym wersja reżyserska jest o wiele, wiele bardziej satysfakcjonująca od wersji kinowej. A przy tym udany musical z wyjątkowo chwytliwymi melodiami. Coś do zobaczenia i nie do zapomnienia.
Mana mana.